Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Football Managera. Dzisiaj mamy obiecany właśnie finał Capital One Cup z Manchesterem United. Ostatni mecz tam 1-1 chyba był, o ile dobrze pamiętam. I właśnie widzieliśmy się w tych trzech spotkaniach ostatnim razem. Niewiele się działo, ale się działo. Z Wigan 2-1 na wyjeździe wygrana. Ipswich tutaj słabo, bo tylko remis i to u siebie jeszcze. Ze Swansea ładnie 3-1, no ale ze Stoke odpadliśmy z Pucharu Anglii w piątej rundzie. Po przegranym meczu 2-1, West Ham 3-3 i Reading 1-1, tak więc no słabo w tych dwóch meczach to powinno być 6 punktów, były tylko 2. W lidze daje no to nam dopiero siódme miejsce, 29 spotkań, 11 wygranych, 12 remisów, zdecydowanie za dużo właśnie remisujemy. Jesteśmy ex aequo na pierwszym miejscu z Wigan w drużynach, które mają najwięcej remisów w tym sezonie. 6 porażek, no nie przegrywamy tak dużo, ale te remisy warto by było zamienić na zwycięstwa. Strzeliliśmy 48 bramek, 35 straconych, plus 13 w sumie bilans. No i 15 punktów nas dzieli od Newcastle, które z Manchesterem United tutaj. No i Manchester City się trzyma blisko i też mają szansę mieć tych punktów 60. No trzeba naprawdę cisnąć. Stoke jest właśnie nad nami w lidze, jeszcze ma mecz straty, tak więc też może nam odskoczyć, niestety. Ale do końca sezonu w sumie jesteśmy gdzieś w granicach obecnego czasu, końcówka lutego, początek marca, 28 meczów za nami, 10 zostało do końca. Może statystyki, zobaczymy, co się dzieje tutaj w lidze. Jesteśmy na czwartym miejscu, jeśli chodzi o formę, no bo tak jak wspominałem, nie przegrywamy, a remisujemy te mecze. 48 bramek, czwarta drużyna pod względem zdobytych bramek. Dalej piłkarsko, no to tutaj król strzelców <laughs> Smurfwade. Nasz Smurfuś, 16 bramek, 8 asyst, Raheem Sterling, ale w sumie już od ładnych może 5 spotkań w ogóle niczym tutaj się nie mógł pochwalić. No ostatni mecz może dobry, ale chyba wtedy asysty nawet nie było. Smurf też 6 razy był zawodnikiem meczu. Tutaj Wiundalun bardzo daleko biega. I Reina, 0 straconych bramek. Teraz kontuzję ma, no jeden mecz rozegrał w tym sezonie. No to jedziemy z finałem. Gramy z Manchesterem United. Ostatni mecz, tak jak widzieliście, 1-1. No i finał. No fajnie by było wygrać pierwsze trofeum już tutaj w pierwszym sezonie w Liverpoolu. Reina niestety kontuzjowany. No i jedziemy ze składem na prawej obronie. No zostawiłbym Cuadrado.
Musimy... A, w sumie Mauricio Francisco wraca po kontuzji, ale jeszcze, <laughs> oj, musi się rozegrać. Słabiutko, 59% ogrania to zdecydowanie za słabo. No i Karla Clarka właśnie wpuszczałem na prawą obronę ostatnio, bo tutaj mi miauczał, że nie gra za dużo, no to zacząłem go wpuszczać na prawą obronę, no i lepiej się spisuje niż na środku, <laughs> chociaż już nie, jebaniutki. 6,81. <clears throat> No to Cuadrado zostaje na środku, Sakho i Amat, ponieważ Kolker złapał kontuzję na 2-3 tygodnie, nadwyrężony staw skokowy. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś zła w skutkach kontuzja. No to jedziemy dalej. Środkowi obrońcy zostaną, chociaż może Sakho za Clarka. No nie, Sakho niech gra. Dobra, Wiondalun na lewą. On też po kontuzji wraca, no to Mitchell Maulat musi latać. Matuidi jest już słaby, ale też odchodzi od naszego klubu do Fenerbahce. Idzie, podpisali z nim kontrakt, znaczy on podpisał z nimi i odchodzi. Chciałem go sprzedać, no nie udało się żadnego hajsu wyciągnąć. Dobra, Lejwę bym tutaj wpuścił na defensywną pomoc. Jako regista może grać, nie ma problemu. I tutaj Henderson i Lemar, no to Grealish, który też jest zmęczony, bo te lewe skrzydło. Właśnie, co się tu działo ze skrzydłem? Ktoś był też kontuzjowany na bank. I dlatego takie rotacje, ale dobra, Garcia na lewe skrzydło, Ins na prawe, za Sterlinga, Smurf oczywiście zostaje i tutaj tego Sigurdsona, a to chyba w ostatnim odcinku właśnie go sprowadzałem, tak więc to już nie będzie nowość. Ojo, tak co ciekawe, no wpuszczam go, wpuszczam, bramek nie strzela, chociaż no ma dwie w 5 spotkaniach, ale jak pójdzie do rezerw, to tam strzela na zawołanie po prostu. Okej. Chukwuma lata na stówce. No i właśnie, Chukwuma. Pamiętacie go z Korony, nie? Bardzo go chciałem, a tutaj taką dobrą karierę robi w Liverpoolu. 22 lata jeszcze ma dopiero, no i zobaczcie, 12 spotkań, jedna bramka, 5 asyst. No kurde, no jak na Liverpool, no to i to na takiego wchodzącego z ławki lub czasami na podmęczony skład wchodzącego w pierwszym składzie, no Liverpool w pierwszych 8 spotkaniach no bardzo podobnie zachowywał się w Koronie Kielce. Teraz ma trochę lepszy bilans, no ale ogólnie jestem zadowolony, że ściągnęliśmy Chukwumę. Wadala, no i Sirkut właśnie, on jest no dobrym zawodnikiem, wprowadzałem go na defensywną pomoc. A dobra, w tym meczu niech zagra. Jedziesz.
No i dobra, takim składzikiem rozpoczniemy sobie dzisiejszy finał. Jeszcze możemy jednego zawodnika, no to niech będzie Julio Salinas, w którym też pokładam wiele nadziei. Młody bramkarz. No na tą chwilę możemy być wszyscy bardzo zadowoleni z chyba najgłośniejszego, z dwóch w sumie najgłośniejszych transferów. Smurthwaite oraz Ruben Garcia. No Garcia zachowuje się wręcz perfekcyjnie, 10 bramek, 7 asyst, no to ja wiem, że to nie jest Cristiano Ronaldo, ale udał się transfer. Wierzymy w ich umiejętności. No i dobra, rozpoczynamy to spotkanie, no i finał. Gramy na neutralnym stadionie, tak więc nie ma się tutaj tym przejmować. No i Armstrong, Kone i Manchester United, Cleverly, ależ uwaga, pierwsza sytuacja, jeszcze Muslera, ale dobitka Sarabi. Ajajaj. Tak się powinno wyprowadzać kontratak, no może tak, ale mieli tutaj sporo szczęścia. Muslera ładnie zatrzymał pierwszy strzał, no drugiego już nie dał rady. I szczęśliwa pierwsza bramka dla Manchester United. Czy to będzie akcja na bramkę? Zobaczmy, Smurf, Leiva, ładnie, gramy, lewe skrzydło, Leiva z powrotem, Sirkut. Chukwuma ma takie dobre czasami zagrania, ale straciliśmy piłkę. Ach, Smurf był blisko tu przejęcia i miałby bardzo dobrą okazję 1 na 1. Sakho, ależ słabo, beznadziejne. Sarabia, uwaga, Muslera. Dobry bramkarz, ogólnie polecam. Papadopoulos, no i po raz kolejny Muslera. O, chyba słabe podanie tutaj od Mikela. 20 minuta. Coś ostatnio więcej akcji zaczyna mi się tutaj pokazywać. Chukwuma i Garcia. Świetnie, jest bramka. 1-1, nie było tutaj mowy o żadnym spalonym. Wszyscy zawodnicy bardzo ładne zachowanie. No i jest Ruben Garcia, kolejna bramka. No i 1-1 w finale, kolejna sytuacja. Lucas Leiva ależ się cofnął tutaj aż pod obrońców, ale on właśnie od tego tam jest, żeby ich wspomagać. Garcia dojdziesz? Nie, ale mamy wyrzut z autu. Już 10 strzałów, no uwaga, wyrzut nie dał niczego, chociaż jeszcze Garcia, ależ niepotrzebne to podanie takie do tyłu. Leiva, no jeszcze ciśniemy, Sirkut, aj nie przeszło to podanie. No i kontra Manchester United, no uwaga, tutaj Sarabia sam na sam, ale zbyt ostry kąt, mógł sobie tutaj jeszcze podprowadzić piłkę, ale dobrze, że tego nie zrobił. Słabe dośrodkowanie, chociaż było tutaj niebezpiecznie, koło słupka.
No i koniec pierwszej połowy. 1-1, no bardzo dobrze, tak więc jak widać z takim zespołem jak Manchester United również potrafimy remisować. No i jedziemy dalej. 45. minuta, rozpoczynamy drugą połowę. Evans, Kone. Ale tutaj dobrze się zachowali, ale Sirkut, bardzo dobre powrót do obrony i to z pozycji wysuniętego rozgrywającego. Garcia, tam ładnie obrońca wychodził, Mikel, szkoda, że to podanie nie doszło. Jeszcze Cerri, Sarabia, ależ dobrze tutaj, że nasi obrońcy asekurowali. Dośrodkowanie Papadopoulos, ale Muslera łapie i Mikel. Kolejna sytuacja, szkoda, że to tak nie latają od bramki do bramki. Bardzo fajnie się takie mecze ogląda. 63. minuta i kolejna akcja. Garcia, dośrodkowanie, jeszcze Smurf. Ince tutaj, ach, nie zdążył strzelić. No i Garcia dośrodkowanie na Sirkuta tam, Ince, jeszcze mamy piłkę. Znowu Garcia, strzał! O kurwa, prawie. Mikel, lewe skrzydło, no takie dobre podanie do Garcii, ale nic z tego nie wynikło. Ładnie współpracują właśnie Mikel i Garcia, możemy to bardzo ładnie zobaczyć w dzisiejszym meczu. No i słabo spisuje się Ince oraz no Smurf, czegoś więcej oczekiwałem. Może strzelimy bramkę na wagę zwycięstwa w końcówce. Mikel, Garcia. No Garcia jak ma piłkę naprawdę ta... Uwaga! Kurwa. Ince. Ale stuprocentowa sytuacja to była na bank. 6 stuprocentowych Manchester United, 4 Liverpoolu. No finał godny naprawdę najlepszych finałów. Leiva, Chukwuma. Ale niestety strata naszego młodego pomocnika. Chyba będzie dogrywka decydować, chociaż jeszcze Smurf. Ale Sirkut już chyba osłabiony. Leiva 69%, zaraz zrobimy zmiany. Ale uwaga, Sarabia! Dobra, koniec. O Jezus. Jeden gol powinien wystarczyć. Każdy zawodnik uwierzył w siebie, to jest bardzo dobry znak. No ale zmienimy Toma Ince'a, w jego miejsce Raheem Sterling. Niech tutaj polata sobie małolacik. No i Leiva zejdzie, w jego miejsce Henderson, ale tutaj zamienimy go z Sirkutem. No i jest git. Dobra, rozpoczynamy drugą połowę. Cuadrado może zmienimy chociaż za Clarka, no nie wiem, nie, chyba obrońcy nie będziemy zmieniać. Smurf, Henderson, no uwaga, pierwsza sytuacja, Ruben Garcia, ale spalony. Już było widać <clears throat> świeżość tutaj tych dwóch zawodników, no to już mamy 96. minutę. Uwaga, dośrodkowanie, znowu Papadopoulos, może być niebezpiecznie, Jones. Pod polem karnym, no teraz pewnie Muslera.
Pobiegł zmienić pampersy, ale Mikel teraz, dobrze, Sarabia jeszcze będą mieli okazję. Dobrze się bronimy. No i pięknie, nic z tego już nie wyniknie. Chukwuma jeszcze jest słaby, to końcówka. Uwaga, Henderson, dośrodkowanie dobre na Amata. Amat, Chukwuma! Pięknie! 2-1. Pięknie Chukwuma, ależ. A już go chciałem zmieniać. Fantastycznie. 65 Masako, no już bardzo osłabiony nasz środkowy obrońca. No i nie wiem, kogo tutaj zmienić. Czy Chukwumę, który nikogo nie będę zmieniał najlepiej. Nierozgrzany na te ostatnie, no uwaga, Delgado, Sarabia, Kone, Kone, uwaga, ale spalony, dawaj, spalony, nie. Ojej. 2-2. A może byłoby lepiej właśnie zrobić tą zmianę. No nic, już lecimy takim składem do końca. No i karne. Karne, karne, już tutaj zobaczmy, kto się najlepiej spisuje. Sigurdsson. Ale go nie ma. Ings, którego ściągnęliśmy, to najlepszy Chukwuma. Dalej Sirkut, Garcia, Mitchell, Sterling, no i Henderson. Dobra, rozpocznijmy te rzuty karne. Och, aż muszę przypalić, bo to jest po prostu loteria. Nie wiadomo, co się teraz stanie. 50 na 50. I to będzie trzeci puchar, który przegram w rzutach karnych w tej karierze, nie? Bo tam z Pogonią chyba? <laughs> Chukwuma prosto w bramkarza. Z Pogonią tam w Pucharze Polski i rok później chyba znów w Pucharze Polski właśnie coś takiego chyba. No to teraz mamy Capital One Cup. No i porażka w karnych. Znowu w finale z Manchester United. No to nie jest Pogoń Szczecin, ale Manchester. No ale porażka w taki sam sposób. Dobra, już tu chyba nie ma szans. No chyba, że Muslera by wyłapał. Dobrze, Garcia. Bardzo ważny punkt zespołu. Ruben Garcia. No jak na razie robią go jak chcą Muslerę zawodnicy Manchesteru. No i Mikel. Dobrze. No i ostatni karny. Strzelą, wygrywają. Kone. No kurde, Muslera mógłbyś obronić. No dawaj. Jest! Jest! Siedzi. Na ręce. Pięknie. No Sterling, teraz trafiasz i gramy dalej. Jedziesz. Pięknie. Dobra, no to wszystko zaczyna się od nowa. Jones. Ponad bramką. Nie trafisz w bramkę. Ale jednak.
No Henderson tutaj, on świeży powinien, no właśnie, bardzo ładnie uderzył. I to będzie teraz siódma kolejka. A, Herrera, prawie Muslera już miał to na rękach. No Amat, pięknie. Kto teraz? Evans. No mógłby nie strzelić. Uwaga, ale... No zaczął wyczuwać tutaj Muslera intencje zawodników Manchester United. Sakho, no niestety nie strzelił. No i przegrywamy, no lipa. No szkoda, szkoda, bo już by było pierwsze trofeum w kadencji Liverpoolu. No ale sam fakt, że dotarliśmy do finału, mówi już coś o naszym zespole i o sposobie prowadzenia nim. Może zobaczmy, z kim my tutaj wygraliśmy w ogóle. W drugiej rundzie chyba nie graliśmy. W pierwszej rundzie, a. Druga runda 3-0 z Mansfield. Trzecia runda 2-0 z Doncaster. Czwarta runda 3-0 z Sunderlandem. Ćwierćfinał z Hull City 2-1. Półfinał z Newcastle, który <laughs> z tego co tu widzę przegraliśmy. Ale w finale się znaleźliśmy. No tutaj jakiś błąd Football Managera się zrobił. A, bo ja tu... Aha. O Jezus, to jeszcze raz. <laughs> Z Dark and Red pierwszy mecz 3-0. Trzecia runda 2-0 z Sheffield Wednesday. Czwarta runda ze Stoke 1-0. No tutaj udało nam się z nimi wygrać. No niestety szkoda, że nie w lidze. Później Bristol City w półfinale rozwaliliśmy Manchester City. No a w finale niestety ulegliśmy. Dobra, tak więc no będziemy kończyć ten odcinek. Myślałem, że się uda. No niestety, dobra, no to w sumie widzimy się <laughs> pod koniec sezonu. Tak więc zrobimy małe podsumowanie, może zrobimy jakiś dwumecz, bo już w sumie w żadnych pucharach nie gramy, tak więc tylko liga <clears throat> nam została. Dobra, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemano.